Anginka, czyli pelargonia pachnąca, pochodzi z Afryki. Dzięki handlowi przyprawami wiele lat temu przywędrowała, a właściwie przypłynęła do naszego kraju. A jak tradycyjnie stosowane było geranium? Najbardziej rozpowszechnione było używanie soku lub zmiażdżonych liści do łagodzenia objawów stanów zapalnych uszu i gardła. Czy faktycznie anginka ma właściwości lecznicze? Z całą pewnością tak. Substancje lotne, które wydziela roślina, mają przede wszystkim chronić ją przed bakteriami, wirusami i grzybami. To właśnie te substancje odpowiadają za niesamowite właściwości rośliny. Zdecydowanie numerem 1 są zdolności wirusobójcze i bakteriobójcze. Roślina działa również przeciwgrzybiczo. Można ją stosować zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Napar po przestudzeniu można wykorzystać do przemywania skóry głowy. Pozbędziemy się w ten sposób łupieżu, ale nie tylko. Zahamujemy również wypadanie włosów. Kolejną niesamowitą właściwością rośliny jest zdolność łagodzenia uderzeń gorąca przy przekwitaniu i zespołu napięcia przedmiesiączkowego. Najlepiej do tego się sprawdza nalewka z jednej części rośliny i trzech części wódki, dawkowana po jednej łyżeczce w razie konieczności. Anginka zazwyczaj kojarzy nam się z kuchennym parapetem, odwiedzinami u babci, cioci, a wcale tak nie musi być. Możemy postarać się o kompletnie nową, nowocześniejszą odsłonę tej rośliny. Niekoniecznie również musi ona przebywać w domu. W sezonie wiosna-lato z powodzeniem możemy anginkę trzymać na tarasie, balkonie, przy drzwiach wejściowych. Możemy zrobić kompozycję z wielu różnych roślin, w różnych kolorach, w różnych odcieniach. Ja wybrałam do mojej wysokiej donicy odcienie różu i fioletu, ponieważ bardzo ładnie kontrastują z limonkową zielenią anginki. I na pierwszym planie oczywiście będzie anginka, z tyłu jest wysoki penstemon, z boku rozchodnik i długie pędy zwisającej trzykrotki, która myślę, że będzie rosła i dopełniała całość mojej kompozycji.
No dobrze, ale skąd taką anginkę wziąć? Oczywiście można sobie taką roślinkę kupić lub jeżeli ktoś ma, samodzielnie posadzić, pobierając szczepkę. Najlepszą w ogóle metodą do rozmnażania anginki jest po prostu urwanie szczepki i umieszczenie bezpośrednio w ziemi. To jest najbardziej sprawdzona metoda. Żadna inna metoda nie daje stuprocentowej gwarancji przyjęcia się szczepki. Metody wkładania anginki w wodę nie do końca się sprawdzają, nie zawsze ta szczepka wypuszcza korzonki. Natomiast bezpośrednie włożenie do ziemi i podlanie jest wystarczające do praktycznie stuprocentowej pewności, że nam roślina się przyjmie. Wiadomo, że młodą sadzonkę trzeba podlewać dosyć często, tak aby nie przesuszyć jej. Natomiast później, jak już roślinka będzie sobie rosła, ona nie wymaga dużo wody, nie wymaga dużo podlewania, woli mieć raczej ziemię suchą niż przelaną. Natomiast stanowisko powinno być jak najbardziej słoneczne. Gdy już posiadamy naszą anginkę, możemy zacząć korzystać z niezliczonych dobrodziejstw tej rośliny. Jest tego naprawdę dużo. Na początku powiedziałam, że ma ona właściwości bakteriobójcze, wirusobójcze, grzybobójcze, ale też i wiele innych. Przede wszystkim działanie uspokajające, wyciszające. Bardzo korzystnie jest usiąść sobie, postawić naszą anginkę obok telewizora czy komputera, dotknąć liści, uwolnimy wtedy olejki eteryczne, odświeżymy pomieszczenie, ale też zapewnimy sobie inhalację. Olejku geraniowego można również używać do dezynfekcji pomieszczeń. Można kilka kropli dodać do detergentu przy czyszczeniu powierzchni. Pozbędziemy się w ten sposób większości patogenów. Jeszcze ważna informacja, jeżeli wytwarzamy nalewki, wyciągi czy herbatki, to trzeba pamiętać, aby używać geranium łącznie z łodygami, na których znajdują się włoski, ponieważ to są miejsca, w którym są wydzielane olejki eteryczne najmocniej i mają największą aktywność. Ciekawym i mało znanym sposobem leczenia kataru czy zatok lub chorób oczu jest używanie liści właśnie z łodygami.
zalewanych roztworem soli fizjologicznej i takim roztworem po prostu płuczemy nos, płuczemy oczy i uszy. Pamiętajcie, aby taki macerat przechowywać maksymalnie 3 dni w lodówce. Ze względu na swój piękny zapach i smak, geranium można wykorzystać do sałatek, sorbetów, herbat. Może nadać wyjątkowy charakter na przykład lemoniadzie, a już rewelacyjnie smakuje woda z lodem i z cytryną z dodatkiem liścia geranium.